Golf G T E to sportowa hybryda plug-in Volkswagena. Tak jak G T I oraz G T D jest mocny i dynamiczny. Jego atletyczne nadwozie osadzono na solidnych osiemnastocalowych kołach. Niebieskie akcenty na zewnątrz i we wnętrzu wskazują, że pod maską biją dwa serca. Silnik benzynowy i elektryczny. Jednostka elektryczna znajduje się między silnikiem T S I a przekładnią D S G. Pod maską umieszczono też elementy hybrydowego zespołu napędowego. Akumulator magazynuje energię elektryczną, z której hybrydowy Golf G T E korzysta głównie w mieście. Po naciśnięciu przycisku Golf G T E staje się samochodem czysto elektrycznym. Gdy porusza się w trybie elektrycznym, nie emituje żadnych szkodliwych substancji. Poza miastem rozwija prędkość w trybie elektrycznym nawet stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Wskaźniki pokazują między innymi przepływ energii, informują o mocy silnika i zasięgu. Wyposażony w jednostkę elektryczną oraz T S I o pojemności jeden i cztery dziesiąte litra, Golf G T E może pokonać nawet do dziewięciuset trzydziestu dziewięciu kilometrów. Podczas przyspieszania silnik elektryczny dostarcza dodatkowej mocy. Dzięki temu G T E jest wyjątkowo wydajny. Naciśnięcie przycisku G T E powoduje, że auto ujawnia swoje sportowe oblicze. Teraz T S I oraz silnik elektryczny pracują razem. G T E błyskawicznie rozwija pełną moc zespołu napędowego wynoszącą sto pięćdziesiąt kilowatów i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Dzięki niej od zera do stu kilometrów na godzinę przyspiesza w siedem i sześć dziesiątych sekundy. Gdy kierowca zdejmie nogę z gazu albo wciśnie pedał hamulca, elektryczny silnik zamienia się w generator. Wtedy Golf G T E odzyskuje energię hamowania. Odzyskaną energię wykorzystuje później podczas jazdy. Dzięki temu sportowe osiągi Golfa G T E nie kosztują wiele. Golf G T E jest hybrydą plug-in. Jego akumulator można więc ładować także prądem zmiennym z domowej sieci. Gdy korzysta się ze standardowego gniazda, trwa to niecałe cztery godziny. Jeśli z wallboxa, tylko nieco ponad dwie godziny. Bezemisyjny napęd elektryczny, sportowa hybryda i wydajny silnik T S I. Golf G T E.